Jedzie pociąg z niewagony. Do więzienia wiozą mnie. Świat ma tylko cztery strony, a w tym świecie nie ma mnie. Gdy swe oczy otworzyłem, wielki żalu genuł mnie. Po policzkach łzy spłynęły. Zrozumiałem wtedy, że częczę -czę lepicza na kawa. Opętani samotnością, myślą są szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Częczek lepicza na kawa. Opętani samotnością, myśląc swą szukają szczęścia, kto jest się wolnością. Młodsza siostra zapytała Mamo, gdzie biać, i mój? Bez swój w ciemnej celi siedzi, wysiaduje wyrok swój. ten czę, czę, chleb i czę, na kawa. Opętani samotnością myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czę, czę, chleb, i czę, na kawa. Opętani samotnością myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Wtedy do celi klawisz wpada i zaczyna wiśnia bić, młody więziń na kolana, serce mu przestaje bić i nadejdzie chwila błoga śmieć zabierze oddech mój, moje ciało stąd wyniosą, a pod celą będą znów. Częczę -czę chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Częczę -czę chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością.